Siemaneczko, cześć, witajcie, z tej strony DeLLteK. Witam się z wami w kolejnym odcinku. Przeważnie nie nagrywam filmów w weekend, ale tym razem zrobię, bo nie było ostatnio. Bo ja sobie zrobiłem krótkie wakacje, mały wyjazd, więc nie było mnie. Możliwe, że jutro będzie stream, ale zobaczymy. Informacje na Discordzie. Tak więc zaczynajmy. Co dziś chcę zrobić? Chcę zrobić w końcu to, czyli query. I mam tu na myśli głównie większą moc, bo mamy tu oczywiście combustion engine, nie wiem jak to się mówi, combustion, <laughs> no ale nie mamy paliwa, żadnego paliwa. Kiedyś dało się lawą tutaj dać i to wykrywało jako po prostu paliwo. Niestety dzisiaj nie można tak robić. W sensie nie można, w ogóle nie da się. Jakkolwiek nie da się. Póki co mamy stirlingi zwykłe 3 tu i póki co szybkość tego wygląda następująco. Oh my god. No, się wydaje, że może mam trochę za ciemno tu. Możliwe. No jak widzicie, kopię to tak kopię, nie? Idzie tak nawet, ale według mnie to jest za wolno, więc będzie trzeba tu zrobić to. Dlatego teraz, jeszcze zanim pójdziemy na wyprawę, bo oczywiście nie obędzie się bez wypraw, pokażę wam, co się zmieniło. No, postawiłem sobie ognisko i troszkę byłem na wyprawach. Mianowicie tutaj mamy w ogóle te klustery wszystkie. Tutaj nie. Tutaj mamy różne inne takie tam. A tutaj mamy surowce. Jak widzicie, mamy 17 diamentów. Z czego mi się wydaje, że już kilka poszło. Więc będzie można zrobić jakieś bardziej wartościowe rzeczy. Między innymi jetpack w końcu, bo faktycznie chciałoby się mieć ten jetpack, więc spokojnie zrobię. A kolejna sprawa to musimy znaleźć ropę naftową. Ale jak już znajdziemy tę ropę, to no nie włożymy jej, chyba że teraz już nie wiem. Ale wiem, że będzie trzeba zrobić rafinerię, ale taką ten.
Z Buildcrafta. Gdzie ona jest? O, tu mamy. A. Żeby zbudować rafinerię. I to też, jak widzicie, trochę kosztowne jest. Ale nas tam stać, przynajmniej tak myślę. Mamy szkło. Były tam diamenty i co jeszcze było? Dwa redstone torcze. Co to było? Dwa redstone torcze, wydaje mi się, że tak. Mamy dwa redstone torcze. Zrobimy takich trzy. A, i goldową muszę zrobić. A nie da się od razu zrobić. Da się. Mamy distiller. To jest rafineria. Oczywiście do rafinerii także będziemy potrzebować zasilania, tak zwanego zasilania, oczywiście z tych wszystkich silniczków. I jak na razie postawię sobie to tu. O. I oczywiście nie obędzie się bez większej ilości takich pojemników. Jeszcze zanim skraftuję. Czy ja nie mam tu żadnych? Mam jeden. Mamy taki silnik, taki. To są do itemów, więc to się nie przyda. Tu jest fluid. A i zauważyłem jedną rzecz, że mamy bardzo, bardzo i to bardzo mało slime'ów. A to się wiecie do czego przyda. Będzie trzeba znaleźć kaktusy. Mi się wydawało, że ja miałem gdzieś te kaktusy. Niestety ich nie mam w ogóle. A więc będzie trzeba coś wymyślić i to jak najszybciej, no bo no, takie rury przewodzące właśnie ciecze, no przydadzą się. No i no, jedno tylko takie ten. To jest za mało i to stanowczo. To teraz tak, takie rury drewniane będziemy potrzebowali. Tak myślę, przynajmniej taką, taką, taką. I teraz już za bardzo nie pamiętam. Na tył się chyba dawało. W sumie zobaczmy po prostu. Tu by się dawało ropę naftową. Ok, zniszczmy to, bo tu powinna być ta drewniana. Ok. I potrzeba kamienia.
To. Potrzeba jeszcze węgla. Trochę więcej. Tak jest 10. Mamy węgiel, mamy to, to będzie ropa naftowa. I teraz z tego musi jeszcze wypłynąć. I to pójdzie do kolejnego pojemnika. Już muszę stworzyć. Mi się wydaje, że to jest kompletnie zbędny pojemnik. Więc weźmy sobie wiadra i weźmy to, zapakujmy do wiader. No i nie ma. Okej. Nie żeby mi nie było stać, ale tego będzie za dużo po prostu. Albo zróbmy to po prostu w ten sposób. No tak, bo ciecz będzie wpływać, a jedna będzie wypływać. Tu też będzie potrzebna... O, fuck. Dobra, póki co pożyczymy sobie tę rurę tu z dołu, bo nie mam. Bo to jak na razie i tak się nam kompletnie nie przyda tutaj na tym dole. No i w sumie weźmy sobie jeszcze jeden. I weźmy sobie to, bo to się nie przyda kompletnie. Ok, to niech tu zostanie. A wyłączmy sobie to. Pyk, pyk. Bo to jest kompletnie niepotrzebnie to w ogóle chodzi. I chodźmy skraftować. Czekaj. Nie, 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 nie musimy nic skraftować. Ponieważ teraz weźmiemy tu, tu, tu. To będzie teraz wypływać. Ale potrzebujemy jeszcze... Tu bym musiał drewniany dać. Ten. I potrzeba jeszcze jednego takiego drewnianego silnika. Co tam było potrzebne? To. I silnik. Pyk. Nie, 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 nie. No, a jak ja to robię?
No tak, na crafting. Piston. I mamy go. Mamy to, mamy to. Trzeba jeszcze jedną dźwignię. To. I w sumie wszystko. Mi się wydaje, że tych stringowych to tu jest za mało. To stanowczo za mało, więc ja się przejdę jeszcze potem na dole. Dobra, mamy kolejny. A dajmy tak więcej, po 20 tu. Dobra. To jest. Chyba o niczym nie zapomniałem, tak przynajmniej myślę. Więc teraz jedyne co pozostaje, to iść na wyprawę, żeby wiecie co. No właśnie. Więc ja przygotuję się tu. A nie, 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 nie. I wybierzemy się na wyprawę. Wypadałoby też wziąć jakieś pojemniki większe. Czy ja tym mogę, nie wiem, wodę? Mogę. A te cele to się... Czym to się robiło? Fluid cell. Tin item casing. Tin plate. Dobra, potrzebujemy tin. Tin. To. I coś prawdopodobnie jeszcze. Chyba. Zróbmy sobie takich 5. O, dobrze pamiętam. I co tam jeszcze było? Glass pane. Czego troszkę mam. Dobra, to zróbmy sobie tak. A dobra, tego tinu to mam tyle, że nie będę tam płakał. Dobra. 8. Jeszcze szkła troszeczkę. Dobra. Mamy 14. A mi młotek padł, więc dobra, więcej nie zrobimy.
Odłóżmy sobie to, mamy tyle. Więc myślę, że no to na pewno nie będzie za dużo. Ale na pewno będzie to cokolwiek. No co? To ja się wybieram, jeszcze się prześpię. I widzimy się, że tak powiem, na miejscu. Wiecie, co by było jeszcze fajne? Ja przeważnie sobie oznaczam jakieś miejsca, nie? To tu w Overworldzie nie mam nic. Kompletnie nic, żadnej tej nie znalazłem. Ropy. W sumie sprawdziłbym jedną rzecz. Czy mi się nie... Dajmy sobie dzień. Czy gdzieś tu na mapie widać to coś z Buildcrafta? Ciężko bym powiedział, bo kompletnie nic nie widzę. A może mi się to nie generowało? Tak jak z tymi rudami, co? No właśnie. Ani żadnej tej nie znalazłem nigdzie. Chyba że jest jakieś określone biom. Wiecie, co jeszcze zanim zrobię? Tepnijmy się tu i zobaczmy tutaj. Tu już prawdopodobnie widziałem. Tu prawdopodobnie widziałem. Zobaczmy sobie tutaj. Mamy coś. Tutaj jest. A ja jestem gdzie? Mnie nie ma. Co jest? Gdzie ja jestem? Momentem, momentem. Pokaż mi siebie. Jestem prawdopodobnie ślepy, tak wiem. Ach. Dobra, znalazłem to. Musimy biegnąć tam prosto. I to jest jakieś z 300 klocków, więc pobiegnijmy sobie. Zapiszę sobie to miejsce i oczywiście oby to było to, co ja widziałem. Bo był to czarny kolor, a więcej nie byłem w stanie zobaczyć, jaka to jest dokładnie ciecz. Raczej to pewnie będzie to. Więc co? I widzimy się na miejscu. O tak, pokazała się na horyzoncie już z daleka. I to nawet dwie. I tu w ogóle wioska się zaczęła renderować. Więc fajnie. Zjem sobie. I biegniemy to zabrać.
Tu trzeba będzie schodki zrobić. A, nie pochwaliłem się, kupiłem myszkę. Tylko to nie jest jakaś taka ultra dobra myszka. Tylko taka warsztatowa. No nie mówcie mi, że ja tego kompletnie nie mogę w to wziąć. Oh my fucking god. Nie mówcie mi, że ja muszę tu przyjść z tym. Bo nie chcecie wiedzieć, co potrzebujemy, żeby jeszcze to wziąć. Myślałem, że to normalnie można. Ale dobra, jak się nie da, no to się nie da. Musimy mieć pompę. Oczywiście nie mam niczego. Więc tak. Redstone. Kilka tego. Dwa tanki. Dobra, mamy to. Mamy pompę. Oczywiście do pompy potrzebne jest jakiekolwiek zasilanie. Więc no musimy skraftować jeszcze silnik. Oh my god, ile to trzeba się napracować, żeby cokolwiek z buildcraftem zrobić. Mamy to, mamy to, mamy to. Oczywiście czego nie mam? Tanków i nie mam żadnej rury chyba. Dobra, mam 6 i troszkę tanków. A to było do czegoś innego. Więc już, że tak powiem, najprościej tepnę się tam, bo nie będziemy tracić czasu na biegnięcie. Już widzę komentarze. Cheater. Dobra. Nie, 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 nie. Zobaczmy sobie, czy się to gówno takie wysunęło. Coś tam jest, ale no dobra. Podłączmy to. Oh my gosh. Dobra. Tu. Tak. Silnik. O nie, nie wziąłem żadnego drewna. Dobra. Masz to.
I to. Yeah! Mamy to. Ja powinienem w tym plecaku tu mieć jakieś zawsze węgiel. Czy coś. Dobra. To działa. Tylko nie mam za dużo tego. Aha. Dobra. Wystarczająco. No i bierzemy sobie to wszystko. O panie, to za mało. Teraz wlałem, dobra, jest puste. Teraz wziąłem. 1000. Dobra, niech to się przeleje. Widzimy się za chwilę. Oczywiście, kurde, realistyczność. Ropa zaczyna znikać. A nasza rura zaczyna wszystko wciągać, więc wszystko jest tak, jak być powinno. Oczywiście przejdziemy się kiedyś do tamtej wioski, zobaczymy, co jest, bo nie byłem w żadnej. Dobra. Nie pracuje on za bardzo, bo jest przegrzany. No i mamy 14, więc mamy wszystko. Te deski sobie wezmę i tepamy się do bazy. Nie to. Więc zobaczmy, jak to działa. Tak więc jestem. Wlejemy sobie oczywiście. Wlejemy tyle, na ile pozwoli nasz pojemnik. Uuu, wszystkie poszły. Dobra, zmieściło się to w jednym. Teraz wlewamy, ale tylko trochę. Dobra, widzę, że automatycznie przelewa się do tamtego, czyli chyba dobrze. I teraz odpalamy go i odpalamy go. Robi się. Tylko ogółem pomyliłem miejsce.
Bo to powinno być... Wiecie, o co chodzi. Tu powinno nalewać. Zwaliłem. A tu powinno wylewać. A, jeszcze dirta zniszczyłem sobie. A tu powinno wysysać. Dobra, zobaczmy. Chyba jest jeszcze za mało. Więc dobra, dajmy mu tu więcej tego. Rośnie. A teraz będzie ten zdjęcie robione. No wiecie, miniaturka i te sprawy. Dobra. I się robi, tylko czemu to się robi od góry tak dziwnie? A on coś nie za bardzo chce wyciągać. Chyba że... Nie, nie, robi się tam na dole, tylko tu jakiś bóg jest. I prawdopodobnie jest tego jeszcze za mało, a dlatego nie chcę. Chyba. Mam nadzieję, że tak jak myślę, to myślę dobrze. Dobra. Jak na razie się robi, jest dobrze. Wlało się tu pełno. Więcej nie. Silniki nie nadążają. Widzę, że po prostu brak mocy po prostu. Więc dajmy sobie od góry jeszcze jednego Stirlinga. Okej. I weźmy więcej węgla. Dobra. Raz, raz, raz. Normalnie potężne machinerie. 10. Powinno to pomagać. Tu jest oznaczenie, już teraz nie pamiętam jak za bardzo, co to oznaczało. Ale dobra, widzę, że tam coś tu dziwnie się ten generuje graficznie. Zobaczmy, czy coś... Oho, ho, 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 ho.
O pany, mogę to ten. Dobra, mogę to normalnie tym przelać, ale wylać tego nie mogę. Dziwne. Tak wiecie, wylać, że wylać. Coś się zruszało. Ale czemu to od góry? To jest gaz. Czemu mi zrobił gaz? What? Dobra, mamy tyle. Jak na razie wyłączę sobie to wszystko. On, off. Niech odpocznie. Zobaczmy teraz do nas. Czy to będzie działać? Kurde, Buildcraft miał zmiany, a ja tego nie ogarnąłem. Owszem, jest, tylko tak od góry. <laughs> To tak dziwnie wygląda. I zobaczmy, jak to działa. O panie. To działa! That's great. Bo ja mam kurde tu gaz. Oczywiście tu się będzie generowało takie gówno. No. Pięknie. I tu kurde pierdyknij se chyba inny. Też ten. Jestem ciekaw, jakie to jest paliwożerne. Bardzo mnie to ciekawi. Weźmy sobie tak tyle. Za mało wody. Dobra. Nie, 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 nie. O, działa. Trochę paliwo żerne to jest. Jak tam stopnie Celsjusza? Tu jest trochę ciepło. Dobra. I zobaczcie, jak to pędzi. Nie jest to jakaś super speed. Oczywiście paliwo się za chwilę skończy. Tu tak trochę mniej jest. Więc no niestety potrzebujemy więcej paliwa. Oczywiście zrobi się tego wszystkiego automatyzację. I wszystko będzie ładnie zrobione. Tu już się za chwilę skończy.
Tu jeszcze trochę pochodzi, ale widzę, że 80 stopni jest. Oczywiście jestem ciekawy, czy jak się skończy paliwo, czy on automatycznie się wyłączy i czy zacznie pobierać wodę. Temperatura rośnie cały czas. Skończył. O tak. I woda się zużywa. I temperatura spada. I nawet zostało trochę. A to by było na tyle w tym odcinku, więc ja się z wami żegnam. Fajnie było, cieszę się, że w końcu jest speed, więc to by było na tyle. Cześć, bye.